Cześć kochani, tu Oliwia. Dziś opowiem Wam wyjątkową historię o magicznym kalendarzu, który potrafi spełniać marzenia. Otóż w pewnym starym dębowym lesie, wysoko na ścianie starego dębu, wisiał kalendarz. Ale nie był to zwykły kalendarz. Jego kartki mieniły się wszystkimi kolorami tęczy, a cyfry tańczyły w świetle księżyca. Każdego wieczoru odwiedzał go mały ptaszek, który nie potrafił latać. Och, gdybym tylko mógł wznieść się wysoko, jak inne ptaki, wzdychał ptaszek, patrząc tęsknie na niebo. Kalendarz słuchał westchnień ptaszka przez wiele miesięcy. Wreszcie pewnej zimowej nocy, gdy wszystkie kartki roku zostały już przekartkowane, szepnął: Mam dla ciebie prezent, mały przyjacielu. Otóż pod każdą moją kartką zbierałem twoje marzenia. I nagle wszystkie kartki kalendarza zaczęły wirować wokół ptaszka. Z każdej strony wysypywał się złoty pył marzeń, który powoli opadał na jego skrzydła. Spójrz, powiedział kalendarz. Przez cały rok zbierałem twoją wiarę i tęsknotę. Teraz są wystarczająco silne. Ptaszek poczuł, jak jego skrzydła stają się lżejsze. Powoli uniósł się w powietrze, najpierw nisko nad ziemią, a potem coraz wyżej i wyżej. Dziękuję, zaćwierkał radośnie, zataczając pierwsze koła w powietrzu. Nigdy nie przestanę marzyć. Stary kalendarz uśmiechnął się, widząc, jak jego przyjaciel znika wśród gwiazd. Wiedział, że niektóre marzenia potrzebują po prostu czasu, by dojrzeć. Jak kartki w kalendarzu, które trzeba cierpliwie przekładać dzień po dniu. Od tej pory co roku na tym samym dębie pojawia się nowy, magiczny kalendarz. A małe ptaszki przysiadają na gałęziach dębu koło kalendarza, szepcąc swoje największe marzenia. I to już koniec dzisiejszej bajki. Czy Ci się podobała? Jeżeli chcesz więcej magicznych opowieści, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek. A już niedługo czeka na Ciebie nowa zimowa bajka pod tytułem Pingwinek i Zorza Polarna. Dziękuję Ci za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!